Dzień dobry. Znowu przysypało śniegiem. A moja klimeczka chodzi, tylko się lodzi. Niestety nie mam grzałek. No i trzeba będzie coś z tym wymyśleć. No ale nie wiem, czy to jakieś tu wyciąć większe otwory, czy coś. Albo grzałki, no nie ma rady. Ale daje radę ostro. Także generalnie jestem z niej zadowolony. No i co? No i znowu mamy, znowu lodzi. Znowu śnieżek fajny. Ach, niestety oblodziło panele. Nie ma co skrobać teraz. Jeszcze pada, także produkcji żadnej. A jeszcze idę zobaczyć banię, bo może dzisiaj wskoczę. Ale moja bania. O, pojawiło się zupa. Znaczy pojawiło się, nie wiem jak się to nazywa, ale taki nie, nie roztopiony śnieg. Fajnie, fajnie. No i co? Nie widać przecieków. Tu jak były mega mrozy, jedynie gdzieś mi tu zaczęło, zrobił się taki sopel, ale nic to nie, nie przeszkodziło. Woda trzyma od jesieni, od ostatniego napełnienia. Także nie było, nie było żadnych większych przecieków. A na bieżąco tu woda mi, woda mi dopływa, znaczy dopływa, no, z deszczu, czy z deszczu, czy tam z, no, ze śniegiem. Trochę tylko z syfu tutaj, jakieś liści parę musiałem wyłowić. No i, no i co, może, może później sobie wskoczę. Jest mróz, jest mrozik. Dobra, to później, może do zobaczenia. Wszystko zamarznięte. Moja, moja zupa. O kurde, zamarzło. No przed chwilą jeszcze nie było. No nic. Ja dzisiaj tylko na minutkę, słuchajcie, bo ostatnio mnie złapał jakiś chyba wirus. Trzymał mnie przez tydzień ponad. Ale nie wiem, czy dam radę nawet minutkę. Uff. Ale o, o kurde. A. Ua. O.
No i... O man. No słuchajcie, także ostatnio mnie złapał jakiś wirus. Trzymały mnie zatoki. O, nie mogę mówić. O, trzymały mnie zatoki chyba z tydzień. Nie dałem rady. Jakoś tak nie miałem mocy wchodzić wcześniej. Jedynie jakaś sauna czy coś. O, a w sumie nawet nie jest źle. Ale ja dzisiaj tylko tak wstępnie, na, żeby zasygnalizować mojemu ciału, że sezon morsowy jeszcze się nie skończył. Po takiej przerwie chyba z dwa tygodnie, bo naprawdę czułem się jakoś kiepsko. Chyba mnie już tak łamało. Także dzisiaj mówię minutka i uciekam. Fajnie, mamy w końcu zimę. No i co? I morsownik przetrwał te najgorsze mrozy. Zobaczymy, bo zbliżają się nowe. O, dobra, minutka minęła. Szybkie zamoczanko. O, o, no chociaż ja wiem, może jeszcze chwilkę. Uuu. Minuta to nie jest dużo. Mówią, że jedenaście minut w tygodniu starcza, aby już mieć te pozytywne efekty. Także dziennie półtorej minutki. Jak ktoś tam bardzo cierpi, to wystarczą. O kurde. Dobra, te dwie minutki chyba na dzisiaj mi wystarczy już. Jeszcze rano patrzyłem, tu była taka zupa niezamarznięta, a teraz o, widać, że się już od środka, od zewnątrz znaczy się mrozi. Dobra. Kończmy to waść. Jedną rękę niestety muszę zostawić. Jest nieźle. Teraz do cieplutkiego, ciepły obiadek, kawka. No i kiedyś będę musiał tu zrobić jakieś schodki. Bo na razie korzystam z krzesła. Jeszcze mogę fiknąć, połamać się i co będzie? Nie no kurde, nie było źle. Dobra. To na razie.